Za nami pierwsze w tym roku spotkanie sympatyków kawiarni literackich, które odbyło się dwudziestego ósmego lutego w Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku. Wszystkich gości kawiarni literackiej przywitała pełniąca obowiązki dyrektora M C K Grażyna Majewska oraz gospodynie wieczoru literackiego Elżbieta Jach i Halina Wężyk. Tym razem w spotkaniu wziął udział Zbyszek Ścisłowicz, podróżnik, członek grupy literackiej Wiklina, który opowiedział o swojej podróży na Jamajkę. Wyjechał tam ze swoją żoną w lutym ubiegłego roku. W programie kawiarni oprócz opowieści można było zobaczyć zdjęcia i filmy z podróży oraz posłuchać karaibskich rytmów w wykonaniu zespołu afrykańskiego P L. W skład zespołu wchodzą Ricky Lion wokal gitara, bębny, Paweł Radkiewicz bas, Mikołaj Janowski klawisze, trąbka.
Je connais des choses, de moments imprévus. Je connais le doute, donc on sait sont perdus, mais aussi l'amour que l'on n'a jamais vu. Tant que l'eau coule dans nos verres, c'est ma flamme et je prie pour que jamais elle ne se taigne. Oh, oh, plus vivant que l'oiseau qui s'envole, qui l'on sent dans tout ce qui résonne, plus vivant que l'oiseau qui s'envole et qui laisse en passant la trace devant. Oh. Teraz wasze zadanie.